Jeszcze tylko narysować tą kreskę ostatnią, ostatnią, ale nie, nie udaje mi się! Ten ołówek jest zbyt stary. Ej, zaraz, co to? Wow, kredki SmileSlow Team? Czekaj, jeszcze coś leci! O, i teraz to można rysować. Od razu lepiej to wychodzi. Jeszcze tylko środeczek i mamy to, udało się! Nowe kredki i flamastry są już dostępne na sklepie smileslow kropka p l. Padajcie! O, jaki mamy piękny dzień! Zostałem policjantem i pilnuję porządku. Stróżuję jako policjant. Musi być wszystko pięknie, bezpiecznie, żeby nikt mi tutaj nie broił, bo wtedy go aresztuję. Jako policjant, zobaczcie, jaką mamy piękną pogodę. Idę się przejść na spacer. Popatrzę sobie w kąty, wszędzie dookoła, czy czasami nikt tutaj nie kradnie, czy wszyscy są dobrzy. Zobaczmy, przejdźmy się tutaj. Tu mamy jeden budynek, musimy też pojechać na taki patrol. Się przejdziemy, patrzcie, mój wóz tutaj zmieści sporo ludzi. Mogę zapakować ich na tyły, patrzcie, jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, sześć miejsc. Ej, kto by chciał się ze mną przejechać radiowozem? Mam kilka miejsc, więc was zapraszam. Napiszcie w komentarzu, a was przewiozę takim policyjnym wozem. Piszcie komentarze, kliknijcie łapeczkę, a my idziemy do restauracji. Na przykład tutaj jest restauracja. O, czekaj, czekaj, widzę tam kogoś. Ktoś się ukrywa za ścianą, zaraz, zaraz. Patrz, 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 patrz. Ej, kto tam przychodzi? Ktoś się czai. Zabiera jakieś rzeczy? Uuu, weźmy tutaj się schowajmy, żeby mnie tylko ta osoba nie zobaczyła. Ja wszystko będę widział. Zobaczmy, co ta dziewczyna tam robi. Ej, czy ona nie zabiera czasami rzeczy z restauracji? Ej, ona to pakuje do worka, zaraz, zaraz. Widziałem worek w jej ręce. Patrz, patrz, jak się skrada. Wychodzi z workiem. O nie, musimy ją dopaść. Normalnie z workiem wychodzi. Ona na pewno kradnie. Na pewno kradnie w restauracji. Szybko wchodzimy do radiowozu, jedziemy po nią, odpalamy syreny. Jedziemy, rura do przodu, po nią. Wiu, wiu. Jadę już po złodziejkę, zaraz ją dopadnę. Z restauracji kradnie rzeczy, tak być nie może. Jestem policjantem najlepszym, wiesz wszystko. O, widzę, widzę, ej, ty nie uciekaj, stój, stój, stać policja! Stać, powiedziałem! Stać policja! Jestem szeregowy SmileSlow. Dzień dobry.
Wow, fajny ten szeregowy.
To pani... To pani ma w tym worku? Proszę pokazać. No.
Em, mam tutaj moje rzeczy.
Pa- pani rzeczy to są?
Tak, moje prywatne, nie muszę panu pokazywać.
Dobrze, ja sobie pogrzebię w tym worku. Założę rękawiczki, żeby tylko nie zatrzeć śladów. Okej, ubierzemy sobie jedną, ubierzemy sobie drugą rękawiczkę i zaraz sprawdzimy, co pani ma w środku. A takie fajne rękawiczki...
Ale ja mówię, nie musi pan sprawdzać.
Takie rękawiczki fajne są na moim sklepie, pamiętajcie. Minka uśmiechnięta, nowe wleciały, rękawiczki już dostępne. No to teraz uwaga, włożymy sobie rękę do worka i zobaczymy...
Ale tam są moje rzeczy!
Zobaczymy, co pani ma. Proszę stać się nie ruszać, proszę się stać nie ruszać. No to teraz zobaczymy sobie, co pani ma w środku.
Same moje rzeczy, proszę pana.
Rękawiczki mam ubrane. No to wkładamy. Co, pani nic tam nie ma? Pani mówi, że nic nie ma?
Nie, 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 ja nie kradnę.
Nie kradnie pani? No to zobaczmy. Uwaga, uwaga, wkładamy rączkę, wkładamy rączkę do środka. Wow, co jest? Aż mi w mikrofon walnęło. Ej, wyciągnąłem kilofa. <gasps> Pani kradnie kilofa.
Nie, nie kradłam, to mój kilof.
Ej. Normalnie pani ukradła kilofa komuś, to, to, to jest diamentowy.
Akurat to jest mój kilof, proszę pana. Był mi potrzebny.
No wyciągnąłem normalnie diamentowy kilof, zobaczcie, mam wyciągnięty diamentowy kilof, ona kradnie kilofy do w Minecrafcie i już pani ma za to pięć punktów karnych i dwa dni więzienia i sto punktów mandatu. <laughs> Nie, z dwieście złotych do zapłaty. <laughs> dwieście złotych, a patrzę dalej, czekaj, to nie wszystko, to nie koniec. Zobaczmy sobie.
Ej, tam już nic nie ma. Pusty worek.
Czekaj, czekaj, robię... <laughs> Rozgrzałem rękę do włożenia, uwaga, SmileSlow Team w nowych rękawiczkach. Patrzymy sobie, uwaga, co pani ma tutaj. Co to jest? Czapka? Ej, zaraz, zaraz. To jest czapka świętego Mikołaja! Ej, pani...
Ej, to moja czapka.
Pani kradnie czapki Mikołaja! Ej, pani powalił? No nie, tak być nie może. Dobra, teraz się wkurzyłem. Normalnie to jest czapka świętego Mikołaja, jest tu napisane SmileSlow Team w ogóle.
To moje, proszę pana.
Ej, ale dobra, teraz się wkurzyłem. Nie, no pani przegięła. Aresztuję panią, aresztuję panią, słyszy? Pal, stać, stać, bo strzelam, jest pani aresztowana!
No, no dobra, ruszam się, no.
Ukradła pani kilofa z restauracji i proszę jeszcze, wy, y, proszę rozerwać ten worek i wyrzucić mi te rzeczy poważnie. Proszę, zobaczmy.
No dobra, no.
Zobaczmy. Proszę wszystkie rzeczy wyciągnąć z tego worka, ja już to muszę zobaczyć. Proszę to wyciągać, ale już, ale już, co w tym worku są?
<laughs> No dobra, no, proszę.
Pieniądze! O nie, pieniądze w tym worku było dziesięć lat więzienia normalnie.
Proszę.
piętnaście lat, o, garnek, to normalnie piętnaście lat więzienia za garnek.
Proszę.
<laughs> Co jest?
Proszę.
Co to jeszcze jest? Jakaś miotła. No nie, serio.
A mop!
Co, mop?
Potrzebowałam do domu i wiadro.
Jeszcze wiadro pani ukradła, nie no, serio? Jeszcze stół? Nie, nie wierzę w to, nawet stół pani ukradła. Serio, tyle rzeczy pani ukradła? Nie no, pani takie rzeczy kraje, dobra, jedziemy do więzienia.
No ale proszę pana, potrzebowałam do domu.
Do więzienia! Do więzienia powiedziałem! Do więzienia! Do więzienia, ale już!
Dobra, dobra, już, już.
Ale już, ale już, zapraszam, zapraszam do środka. Jedziemy do więzienia, tak być nie może, nie?
A chociaż worek mogę zatrzymać?
Normalnie. Jedziemy, teraz pani będzie aresztowana i na kilka lat dosłownie. Aj, czekaj, uf, ale walnąłem. O nie, do wody wjadę, nie, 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 nie. <laughs> O, przejechałem, przejechałem, dobra, wyjść tam, ja umiem jeździć. Prrr. Patrz, jak dojechałem ekspresowo. <laughs> Przez wodę. Dobra, proszę wychodzić, proszę wychodzić za mną, za mną, za mną.
Yy, dobra.
Okej, idziemy tutaj do więzienia.
Dobra.
Tu jest policja! I tutaj też mamy więzienie, w którym właśnie pani będę przetrzymywał. Proszę, zapraszam do środka. Proszę za mną.
Yy,
Szybciej. O, co pani robi? Do środka powiedziałem, ale już chodź tu. Stać, bo strzelam! Stać, bo strzelam!
dobra, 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 idę.
No, do środka, do środka, w lewo proszę skręcić, w lewo. Ja idę pani za panią teraz. W lewo, w lewo, prosto. Tak, tak, szybciej, szybciej, bo czasu nie mam. Prościutko i teraz tutaj w prawo i tu. Tu jest pani. Proszę bardzo, zamykam.
No dobra.
Okej. I pani tu siedzi, jest zamknięta, elegancko. A ja idę teraz patrzeć i sobie jeszcze zobaczę.
A może pan to ze mną posiedzi?
To? Ja mam z panią posiedzieć? A gdzie?
No, no tutaj, zobaczy pan, tu jest dużo miejsca.
Na łóżku mam posiedzieć z panią? No nie, ja jestem policjantem, ja nie mogę takich rzeczy robić, że mogę z więźniarkami sobie w środku...
Tak. Ale pan może wszystko.
To? Ale pani mnie zaprasza do środka celi?
Zapraszam, zapraszam do moich skromnych progów.
A czemu mnie pani zaprasza? Dlaczego?
No bo pan jest taki ładny.
To, że jestem ładnym policjantem? O, miła, miła pani jest, bardzo miła.
No tak, taki to mnie może aresztować.
Dobrze, ale to może później, ja teraz nie mogę takich rzeczy robić. Idę dalej stróżować. Ona mnie zapraszała do celi.
Będę czekać.
To jest taka dziwna kobieta. Ej, normalnie ta dziewczyna chciała, żebym ja poszedł z nią do... Nie, nie wytrzymię. Do jednej celi. Dobra, patrzymy dalej. Czy ktoś tutaj nic nie kradnie? Chodźmy, jedziemy na patrol. Wejdźmy sobie do autka i jedziemy patrolować ten cały teren. Musimy przejechać i dokładnie zobaczyć, czy nikt tu nic, nic nie kradnie. No, jedziemy teraz tu na lewo, tu na prawo, patrzymy cały teren. Dobra, podjedźmy. O, tu jest jakiś domek, zatrzymam się elegancko. Dobra, prrr. Dobra, wyjdę sobie na przejście. O, tu mamy basenik, ale zarosło, nie? To tak... Ej, czekaj, czekaj, coś tam widzę. Co tam jest? Zaraz, zaraz. No nie, znowu jakieś rzeczy, meble kradnie. Na pewno i fioletowe? A ona jest zielona. Patrzcie, jak kradnie, wszystkie te szuflady bierze. O nie, tak być nie może.
Jeszcze to, co mi się tutaj przyda, e, patelnię. O, dobra, bierzemy.
Ej, co jest? Daj, teraz szybko, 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 idę, idę, idę.
Sztućce.
Ej, stać, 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 policja!
E, e, ha, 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 halo, e, co, co, co się stało?
Stać, policja, powiedziałem! Stać, policja! To co się stało? Widzę, no co się stało? Przecież ty kradniesz, ja widziałem wszystko!
Ja, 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 ja nie wiem, ja się dopiero obudziłam.
Widziałem. Co?
E, co ja tu robię? Gdzie ja jestem?
Ale ty kłamiesz, zaniki pamięci, nie wierzę w to. Nie.
Nie, ja, ja, ja nie wiem, co ja tu robię. Ja, ja przed chwilą się obudziłam.
Ej, jak pani kłamie, jo, zaniki pamięci, tak, tak. No pani by mogła wiedzieć i na poduszce sobie normalnie pospać.
Gdzie, a gdzie ja jestem, proszę pana?
A jakby pani chciała, to może się na poduszce tak położyć, o, fajnie.
E, na poduszce.
Hmm.
O, o, dobrze.
Ej, poduszka jest jak z policji. <laughs> Poduszka jest niebieska jak normalnie z policji, nie? Dobra, ej, proszę.
E, proszę pana, to ja już pójdę do domu.
Ej, gdzie pani idzie? Proszę stać, proszę stać, powiedziałem.
Ale, ale o co chodzi?
Tak być nie może, czekaj, czekaj, ja zmyślę sobie. Ej, proszę stać, gdzie pani wybiera się? Do więzienia z pani, przecież pani ukradła tutaj połowę kuchni. Do więzienia.
Ale jak to wiecie? Ja przecież ja nic nie zrobiłam, ja się dopiero obudziłam.
Co? <laughs> Co pani gada? Nie do więzienia, ale już po, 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 strzelam, skakać proszę.
E, dobra, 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 nie, nie.
Skacz, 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 raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj.
Tak jest, tak jest, do, do środka, do woza, do woza, jedziemy teraz do...
A, e, dobrze, dobrze, panie policjancie. Mogę do przodu z panem usiąść?
Jedziemy na policję, tak. Nie, do tyłu, gdzie mi tam siedzisz? Do tyłu, ale już, do tyłu.
E, dobra, już, już wysiadam, już wysiadam.
Złodzieje siedzą w tyle. Dobra, co wycofujemy i jedziemy. Wiu, wiu, jedziemy teraz.
A co taki przystojniak robi e, jako policjant, pan mi powie?
O nie. Przystojniak? Co? Jaki przystojniak? Dobra, tutaj podjeżdżamy na parking i pani do więzienia idzie. Do więzienia, wychodzimy i do więzienia.
No, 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 ale ja nie wiem za co, dalej nie wiem za co.
Zapraszam.
Ja, ja chcę zeznania.
Jo, pani nic nie wie. Złodzieje nigdy nic nie wiedzą. Złodzieje nigdy nie wiedzą za co. Do przodu, do przodu, teraz w lewo, teraz w lewo, jeszcze raz w lewo.
Dobrze, proszę pana, ale gdzie mnie pan zabiera?
Prosto, prosto, szybciej, szybciej proszę. Do prosto. Tu już jedna dziewczyna siedzi.
Tutaj? Ale tu przecież więźniowie są jacyś.
No, tutaj możesz też być. Tu już druga dziewczyna będzie. Proszę do środka.
Ale i to się ja nic nie zrobiłam. Dlaczego ja mam być za kratkami? Proszę pana.
Dwie jesteście, słyszycie? Dwie jesteście w środku w pace, a ja idę patrzeć dalej, patrolować. Już dwie dziewczyny
A
Ale
złapałem.
przyniesie mi pan herbatkę?
pan jest.
Dwie dziewczyny. Nic nie pani nie przynoszę. Tu jest więzienie, nie ma jakiejś stołówki.
Pan przyniesie siebie.
No nie, masakra. Dobra, jedziemy dalej, jedziemy dalej na patrol, ale czekaj, czekaj, tu widzę... Ej, zaraz, zaraz, tu jest jakaś dziewczyna z plecakiem. <gasps> Ona ukradła kasę! No nie, patrz laptopa! O nie, na moim posterunku tak być nie może! Proszę stać, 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 policja, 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 stać, policja, policja! O nie, to tu jest lustro, nie mogę przejść, a nie, jestem... <laughs> Nie widziałem tego, nie mogę tu przejść, proszę stać! Tylko przebiegnę naokoło. <laughs> Przebiegnę naokoło, już biegnę, już biegnę.
No nie wytrzymię, szybko, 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 szybko. Muszę przejść, proszę stać, nie wychodzić z tego. Dobra, okej, dobra, jestem. Musiałem przebiec przez całe. Co pani tu robiła? Napisała, ja nic nie robiłam, ja tylko zwiedzam. Co? Widziałem pani, że pani wzięła, tutaj był laptop, tu był komputer, ja wszystko widziałem. Moje oczy pani nie okłamie, mój monitoring jest zawsze włączony, mój plecak jest pusty. No to dobra, no to sprawdźmy, co jest w plecaku. Ja zaraz se pogrzebię. Proszę stać, proszę stać. Dobra, ta sama sytuacja. Zobaczymy, co wyciągniemy teraz z plecaka tej dziewczyny. Uwaga, uwaga. Została mi tylko jedna naklejka, którą musimy przykleić na sam środek idealnie, aby pasowała i mamy to! Mnóstwo naklejek! Każda z tych naklejek jest dostępna na moim sklepie. Bo to są nowe, duże zestawy naklejek! SmileSlow Team, Shiba, Kosmos i ekipa. Wpadajcie na sklep smileslow kropka p l. Rękawiczka założona i sprawdzamy, co jest w środku. Uwaga, uwaga, grzebiemy w plecaku. Dziewczyny, patrzymy, co ona tutaj ma. Co tutaj jest? Co tam jest? Czekaj, czekaj, nie widzę, nie widzę. Okej, wziąłem. Dobra, co to jest? <gasps> Flamastry? Ej, pani, proszę tutaj stać, nie ruszać się. Normalnie pani ukradła wkredki flamastry. Ej, zaraz, zaraz, przecież to są moje. Skąd pani ukradła? O, tak być nie może. Patrzcie, to są nowe flamastry i nowe kredki, które wrzuciłem na sklep. Dosłownie wrzuciłem je dzień temu, a ona już mi ktoś kradnie ze sklepu. No tak być nie może, ale się wkurzyłem. Policjant się wkurzył. SmileSlow jest normalnie zdenerwowany. Proszę za mną, jest pani uwięziona. pięć lat pani będzie w więzieniu. pięć lat za to kradnięcie. Jeszcze laptopa ukradła. Ej, widziałem, patrz, widziałem wszystko, jest laptop. Dobra, za mną, za mną idziemy. Ja, ale już, ale już będę strzelał. Idziemy do więzienia, teraz tak być nie może. Dobra, zamykamy to. Okej, pyk. I do więzienia. Proszę, proszę wyjść z tej drzwi, no. Co pani robi? Ale pan jest tu taki ładny? Ej, kolejna dziewczyna, ja wiem, że jestem ładny. Kolejna dziewczyna mi pisze, że ładny. Dobra, ale nieważne, idziemy teraz za mną. Proszę bardzo, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Tutaj proszę za mną iść przodem. Do więzienia tutaj akurat blisko jest policja. W ogóle co przyszło na myśl? Ej, kto by kradnął naprzeciwko policji, nie? To trzeba mieć mózg. Normalnie ona kradła naprzeciwko policji rzeczy, nie? Tragedia, nie? No nie wytrzymię. Zapraszam, zapraszam do mnie tutaj i pani będzie do, do celi. Mamy już trzy dziewczyny, dobra, muszę je ogarnąć. Musimy, musimy przebrać... Co? Ej, co ona zasnęła se? Proszę stawać do celi, do celi, do celi, do celi.
Wstawaj, wstawaj, wrócił, wrócił!
Do celi, do celi.
Ej, dzień dobry!
Eee, dzień, dzień dobry, ja, ja już wstaję, ja wcale nie śpię, ja
Teraz ja tutaj wchodzę.
O,
Dzień dobry.
wcale nie śpię.
pan do nas wchodzi! Proszę zamknąć za sobą drzwi.
Ej, co jest? Dziewczyny, proszę przestać tak komplementować. Za mną, ale już. Za mną, proszę bardzo.
A proszę pana, pan zostanie z nami.
A za panem pójdę nawet i na koniec świata.
Za mną, proszę bardzo, za mną. Idziemy, idziemy, za mną idziemy. Teraz są pani tutaj przy mojej władzy. Tutaj musimy się przebrać. Już te ładne stroje, te ładne stroje
No dobrze, proszę pana.
Przebrać się, a na co?
pani już nie będą mieli. Tutaj zapraszam do środka i proszę się przebrać. Proszę się przebrać, tutaj są ubrania.
O, jakieś ładne stroje.
Tak, ale ja będę wszystko widział, ja muszę widzieć, co pani, państwo się przebierają, dlatego że tutaj ktoś może coś wyciągnąć, ktoś może ukradnąć, ja muszę wszystko widzieć. Co pani tam, proszę się przebrać. O, jest jedna się przebrała, elegancki, piękny strój, druga się przebrała i teraz jeszcze, jeszcze jedna została.
Jak wyglądam?
No ładnie, przepięknie.
Podobam się
No i teraz to ładnie wyglądacie. Tak, więźniarki. <laughs> Jesteście...
Nie no, mi się nie podoba. Tamten był bardziej odkryty.
Macie strój więzienia. Jedna, druga i trzecia. Dobra, dziewczyny są...
Mi chyba pomarańczowy nie pasuje.
No, elegancko. I teraz idziemy do się wykąpać, bo pani śmierdzi. Ten strój śmierdzi? No to o, dobra, to możemy się wykąpać. Elegancko, dobrze. Chodźmy do łazienki. Tu jest łazienka, zaprowadzę panie. To elegancko.
Dobrze, ale y, pan teraz nie będzie patrzał, nie będzie mógł pan patrzeć.
Mogą się panie załatwić? To ja patrzę cały czas, ja zawsze będę patrzył. Ja muszę widzieć, co pani robi.
Nie, ja nie będę się kąpać, jak pan będzie patrzył, nie ma takiej opcji.
Nie, ja tak nie będę też się kąpać.
Ja muszę wszystko widzieć, dlatego to są takie... Yy, to jest taki paragraf, to jest...
Nie, to nie ma opcji, że ja się będę kąpał, jak ja się pan będzie patrzył na mnie.
To jest yy, takie prawo, że yy, ja muszę
Ja też nie.
Nie ma żadnego prawa.
wszystko... Niech ja tu wezmę rewolwer, zaraz będę strzelał po nogach. Proszę bardzo, wchodzić do środka, do środka, do środka.
O nie, dobra, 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 e, pan, pan się uspokoi.
Chodzimy, no.
Do środka, do środka, ale już zamykam, no. Będę wszystko widział, wszystko będę patrzał. No, co tam oni robią, co oni tam robią?
Dobra, e, to e, tak robimy, tak, tak.
Tak, tak, zasłońmy, zasłońmy.
Ej, zasłoniły się. O nie!
Tutaj, tutaj, o, i nic, elegancko.
Zasłoniły się, nic nie widzę. O nie, najgorzej, zasłoniły się. Nie widzę teraz. No dobra, ale z drugiej strony nie można kogoś podglądać w łazience. To jest, no to jest niedozwolone. Dobra, no to w takim razie poczekamy. Nie będę patrzał, nie będę podglądał. Już wie, wiecie, już dobra. O, leci woda, czyli one się kąpią. Ładnie tutaj woda leci, widzę z góry. Jedna, druga. No i tam się elegancko myją, ja nic nie widzę. Dobra, ja nie podglądam. Poczekam sobie chwilkę tutaj elegancko. Poczekamy, zobaczymy, ile im to zajmie. Jak, jak pani tam idzie? Halo? Jak tam? Ej, czekaj, nie słyszę. Halo? Jak tam idzie się kąpanie? Słyszę, że woda leci, zobaczcie, woda leci. Ej, oni nic nie mówią, tylko słyszę wodę. Halo, proszę się odezwać, bo zaraz wchodzę. Proszę się odezwać, bo będę strzelał, no. No nic nie gadają. Ej, zaraz gdzie one są? Nic nie mówią, może nie słyszą przez tą wodę, ale... Czekaj, czekaj, tutaj może zobaczę, też mam zasłonięte ty. No nic nie widzę, ani z tej a strony, ani z tej. Dobra, muszę wchodzić. Wchodzę! F B I, open the door! Pff, wchodzę. Ej, co jest? Nie ma ich! <gasps> Nie ma, wiedziałem, że muszę patrzeć, wiedziałem, wiedziałem, to nie! Uciekły mi dziewczyny! Patrzcie, leci woda jedna, druga. No nie uciekły mi, uciekły mi, nie ma ich. Wiedziałem, że to jest to zrobione. Czekaj, ale zaraz, zaraz, pod toaletą. <gasps> Dziura pod toaletą! O nie, uciekły mi, wiedziałem, żeby na nie patrzeć, wiedziałem, tu pod toaletą, szybko rozwalamy toaletę, idziemy teraz pod toaletę. One weszły dosłownie na dół, przekopały dziurę, ale szybko, zaraz spadamy na dół, lecę, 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 lecę. Gdzie one są? E, tutaj nie ma ich, szybko, szybko, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Gdzie te dziewczyny, gdzie te dziewczyny, gdzie one uciekły? Musimy je aresztować, no. One tyle rzeczy nakradły. Dobra, idziemy teraz do góry. Okej, mamy drabinkę, spinamy się. Gdzie one są? Zaraz broń wyciągnę. Gdzie wy jesteście? Gdzie wy jesteście? Stać, bo strzelam! Stać, bo strzelam! Pum! Nie, nie ma ich. No gdzie one uciekły? No nie, teraz mogły uciec siną dal. No nie, co za mnie policjant słaby, tragedia. <laughs> Nie no, masakra. One pewnie uciekły, już ich nie ma. Nie znajdę ich. O nie, przecież mogły uciec wszędzie. Tam mogły uciec, tam. Chyba że wsiądę do auta zaraz, czy idę po kluczyki. Za... Ale czekaj, co jest? Eee...
No cześć!
To... Co tu się stało?
Cześć!
Ej, dziewczyny... Dziewczyny, czemu macie serduszka na oczach? Czemu wy mi grzebiecie w pat...
No, ale pan jest ładny, piękny, mi się tak podoba pan.
Ej, ale wy, ja myślałem, że wy uciekliście. Ja myślałem, że dziewczyny mi uciekły, czyli one tam poszły sobie w siną dal, ale...
No uciekłyśmy, żeby móc być tutaj z panem.
Tak, my będziemy teraz z panem.
Super, naj... Najpiękniejszy policjant? Eee, co ja mam zrobić? Ej, te dziewczyny normalnie mają serduszka na oczach.
Niech pan do nas przyjdzie, wejdzie tutaj.
Zapraszamy tutaj.
Eee, dziewczyny, nie, nie podchodźcie do mnie. Jesteście aresztowane, jesteście aresztowane, stajcie, bo będę strzelał.
Jak to aresztowany?
Proszę pana, no.
No chodź, przystojniaku.
Ej, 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 nie podchodź do mnie, czemu pani tak do mnie podchodzi? Proszę mnie tutaj nie tykać.
Jesteś taki ładny.
Będę strzelał, będę strzelał, będę strzelał, będę strzelał!
Piękny.
A, nie, nie, amunicja mi się skończyła. O nie, o nie, nie, najgorzej, dziewczyny, zostawcie mnie! Dziewczyny, dziewczyny, co wy mi robicie?
Chodźcie, zabieramy go, zabieramy go.
O nie, nie, nie wiem, co teraz dziewczyny mi zrobią.
Podzielimy się nim.
Słuchajcie, ale chciałbym wam coś powiedzieć, bo zaraz dziewczyny mi coś zrobią. Ale wy możecie wejść szybko na mój sklep. Słuchajcie, największe promocje, największe rabaty! Black Week, który się zacznie dwudziestego piątego listopada, patrzcie tutaj! Największe rabaty na sklepie będą w całej historii u mnie, aż do minus dziewięćdziesiąt procent. Będą pięćdziesiąt, będą czterdzieści, będą różne promocje na różne wszystkie moje rzeczy. Poduszki, bluzy, czapki i wiele więcej, nawet na flamastry, nawet na takie rzeczy, które wam pokazywałem wcześniej, na wszystkie te rzeczy, które widzicie na moim sklepie, będą przecenione. Black Week, który tutaj jest, będzie na sklepie od dwudziestego piątego listopada. Zapisujcie sobie szybko datę. Na, za, za pomocą na przykład flamastrów możecie sobie zapisać, elegancko piszą. Znotujcie tą datę dwudziesty piąty listopad aż do pierwszego grudnia. Całe siedem dni będą największe rabaty na sklepie smileslow kropka p l. Wpadajcie, link w opisie. Dziewczyny, dziewczyny, puśćcie mnie, czy puśćcie mnie, co wy robicie? Ale trzymają mnie z każdej strony, o nie.
Buziak, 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 buziak.
O fuj, o nie, całują mnie!
Mm.
Uciekam, uciekam. O nie, pocałowały mnie!
Chodź tu.
O fuj, jak ja wyglądam, co to jest? Co jest? To jest pocałunki. O fuj, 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 zostawcie mnie, dziewczyny, dziewczyny, zostawcie mnie.
Chodź, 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 skarbie.
Muszę szybko uciec. Nie, tragedia, tragedia, szybko, szybko, uciekamy, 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 uciekamy. Dobra, gdzie my ucie- idziemy na piętro, na piętro wyżej. Czekaj, zamknę tutaj drzwi, dobra. I uciekamy teraz tędy, dobra, gdzie jest piętro wyżej? Ona gdzieś była, ona gdzieś tutaj, tutaj jest, tutaj jest, tutaj jest.
Ej, zamykaj drzwi za nim, za nim, za nim, za nim.
Dobra, idę się schować, idę się schować, dobra. Tutaj się schowam. Okej, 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 chowam się, chowam
Gdzie pobiegł?
Nie wiem.
się. Nie widzą mnie, nie widzą mnie.
Na górę?
O, o, idą, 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 o nie, o nie. Dobra, patrz, przechodzą dalej.
Gdzie on jest?
<laughs> Haha, nie widzą mnie, nie widzą mnie.
Może tu na górze, a nie, tu nie ma wejścia.
Szukam tutaj.
Okej, poszły, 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 poszły. Dobra, dobra.
Gdzie on jest?
Nie widzę, o, o, o nie. Tutaj jedna przeszła, dobra, żeby tylko mnie nie widziała. Dobra, <laughs> ha, nie zobaczyła mi X D, jestem tu w tym pokoju, nie widzą mnie. Dobra, teraz sobie wyjdę elegancko, teraz sobie pójdę, dobra. O, o nie, to jest z tyłu. No szybko, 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 szybko. Idę w nogi, w nogi, w nogi, w nogi, w nogi, w nogi, teraz tu. W nogi, w nogi, w nogi, w nogi, uciekamy, uciekamy. O nie!
A mam cię!
O nie, zapały mnie, jak to możliwe?
I co?
Przecież byliście u góry.
I co?
O, o, zostawcie mnie.
Dawaj buziaka, chodź tu.
Nie, zostawcie mnie, dziewczyny!
Co wy robicie z moim ekranem? Ale się trzęsie, nie, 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 nie wytrzymię, nie wytrzymię.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu!
A, szybko uciekam, uciekam!
Łapać go, łapać, za nim!
A, a, gdzie jest moja koszulka?
Za nim, szybko!
Dobra, już nie chcę być policjantem, już nie chcę być policjantem. Ostatnia moja praca to jest policyjna.
Chodź tu, przystojniaku!
Nie, nie wytrzymię. Ja myślałem, że to będę chłopów jakichś więźniów aresztował. Nie, uciekam, uciekam w nogi, w nogi. Dobra, do domu, ja już chcę być normalnym smajslowem, nie chcę być policjantem. O nie, ścigają mnie.
Złapiemy cię!
Dobra, szybko do domu, do domu uciekamy. Tu będzie najbezpieczniej. Dom SmileSlowa, dobra. Jeszcze to, jeszcze woda mi się wylała, dobra, o, zamykam, okej, już.
Za nim! O nie, zamyka drzwi!
O, dobra, dobra, już, a jeszcze woda mi się tu wylała, nie no, tragedia. Ja już nie chcę być policjantem.
Tu jest, tu jest, widzę go!
O, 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 nie, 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 tylko nie to, dobra. Zostawcie mnie, dziewczyny, no! Nie no, masakra.
Puszczaj nas!
Nie, one chcą tu wejść.
Puść, proszę! Chcemy być z tobą!
Widzowie, mam ich wpuścić? Napiszcie w komentarzu, czy mam wpuścić te dziewczyny do domu? Decydujcie w komentarzu tak lub nie, ale nie wiem, co mi zrobią. I wpadajcie na mój sklep po fajne nowe rzeczy, poduszki kosmiczne, nowa grafika na bluzach, nowe rękawiczki, nowe czapki, tyle rzeczy wleciało, tak samo flamastry, kredki. To wszystko możecie zobaczyć na smileslow kropka p l, link w opisie. Wpadajcie, SmileSlow Team!